Panie Jezu, przychodzę do Ciebie z pokornym i skruszonym sercem. Wyznaję, że jestem grzesznikiem, że wielokrotnie oddaliłem się od Ciebie i chodziłem własnymi drogami. Ale dziś chcę powrócić, powrócić w ramiona Ojca, który tak bardzo mnie umiłował, że oddał swojego jedynego Syna za moje zbawienie. Obmyj mnie, Panie, swoją drogocenną krwią i oczyść moje serce z wszelkiego grzechu. Duchu Święty Boży, proszę Cię, przyjdź i zamieszkaj we mnie. Napełnij mnie swoim życiem, mocą i obecnością. Tchnij we mnie nowe życie, abym już nie żył według ciała, lecz chodził w Twojej prawdzie i światłości. Przemień moje myśli, pragnienia i uczucia, aby wszystko, co czynię, przynosiło chwałę imieniu Jezusa. Rozpal we mnie ogień miłości do Boga, bym każdego dnia pragnął Twojej obecności. Panie, odnów mnie od wewnątrz. Uczyń mnie nowym stworzeniem w Chrystusie Jezusie. Daj mi serce czyste i posłuszne Twojemu słowu. Pomóż mi zostawić przeszłość pełną ciemności i bólu i prowadź mnie drogą Twojej łaski. Naucz mnie przebaczać, kochać i żyć w świętości, aby moje życie było świadectwem Twojej mocy. Wierzę, że kiedy Duch Święty działa we mnie, staję się naprawdę nowym człowiekiem. Od tej chwili oddaję całe moje życie Tobie, mój Zbawicielu i Panie. Niech imię Jezusa Chrystusa będzie uwielbione we wszystkim, co robię i mówię. Dziękuję Ci, Panie, za nowe narodzenie, za wolność i za życie wieczne, które mi dałeś. W imieniu Jezusa Chrystusa modlę się. Amen.